Tak, tak, to ja. Całym sprawcą mojego wyglądu jest moja córka Dominika, która jak wczoraj zobaczyła tę nowość, powiedziała: mamuś, ty jej nie możesz inaczej przedstawić, tylko jako Wednesday Addams, czyli serialowa bohaterka. Serial bije rekordy popularności na Netflixie. Drogie panie, przechodźmy do rzeczy. Do bieliźniarki zawitała nowa marka, która się nazywa Bella Misteria. Bella Misteria jest córką Gai, którą wszystkie znamy, uwielbiamy i kochamy. W Belli są troszkę inne rozwiązania technologiczne, inne surowce, na przykład typu spacer oddychające, płaskie szwy, no i takie nowinki, o których zaraz opowiem. Tutaj na plenie jest haft, który ma wzór pajęczyny. Te wszystkie dodatki złote nie mają niklu, a więc nas nie uczulają. A te strapsy i szelki można wypiąć, bo w zestawie jest druga para szelek gładkich zupełnie. Tutaj mamy takie ciekawe rozwiązanie. Są dwie fiszbinki boczne, które są ze sobą zespolone, zachodzą na siebie i pełnią funkcję takiego amortyzatora, takiej sprężynki. I jak się ruszamy, to ona się dostosowuje do naszego ciała, dzięki czemu nie czujemy dyskomfortu w trakcie noszenia tego biustonosza. Mostek idealnie przylega, a miseczka gładko przechodzi w szelkę, dzięki czemu nasze piersi są pięknie zebrane do środka, uniesione i uformowane. Do tego biustonosza możemy sobie oczywiście dokupić majteczki w dwóch fasonach. Te sprawiają wrażenie, jakby były same paseczki, prawda? A tu jest taka dzianina, która jest transparentna. Ona się idealnie zlewa z ciałem. Na środku jest też ten haft pajęczyny, a tył ma takie ciekawe rozwiązanie, że się układa tak jak brazylika. I drugie majteczki są bardziej kryte. Na środku jest tylko ten haft, a boki i tył są już nieprzezierne. I oczywiście cięte laserem. Dzięki temu nie mamy czterech pośladków. Moje drogie panie, ta pani, która zamówi biustonosz przez weekend, Wysyłkę ma gratis. A jeszcze jedno. Tutaj jest bardzo szeroka rozmiarówka i ja zalecam brać o jeden rozmiar miseczki mniejsze jak zazwyczaj. Wczoraj przymierzałam i musiałam wziąć jedną mniej, żeby było idealnie. Pięknie mi wszedł środeczek i pięknie uformowało. Zapraszam Was do Bieliźniarki w Głubczycach na ulicy Kochanowskiego 6. Czynna od poniedziałku do piątku od 9 do 17 i w sobotę od 9 do 13. Do zobaczenia. Pa!